Druskieniki autorstwa Jana Skłodowskiego to pierwsza większa ilustrowana publikacja poświęcona historii zdrojowiska. Przybliża miasto z okresu międzywojennego, przywołuje pamięć o ludziach i wydarzeniach. Jest to kontynuacja serii publikacji poświęconych uzdrowiskom kresowym.
Przypominają świat, który już nie istnieje, który dawno temu odszedł, na który istnieje w świadomości naszych dziadków, babć, już młodszego pokolenia, prababć, pradziadków, gdzieś tam jakieś listy, które można czasami znaleźć w domach, pocztówki z tych miejsc, jakieś wspomnienia, które gdzieś tam się właśnie w rodzinach zachowały. No i ta książka Jana Skłodowskiego przywołuje ten czas, przywołuje tą magię.
W okresie międzywojennym w Druskienikach panował klimat pięknej beztroski, kwitło życie towarzyskie. Pobyt w zdrojowisku łączył się z uczestnictwem w koncertach, spotkaniach, balach.
Magnesem i popularyzatorem oprócz tych wód i oprócz reportaży prasowych, to była jeszcze postać marszałka Piłsudskiego, który był jako pierwsza osoba w państwie i admiratorem Druskienik, jako, jak napisałem, Litwin, prawda, z urodzenia.
W XIX wieku wydawano sporo publikacji poświęconych Druskienikom. W okresie międzywojennym ukazywały się przewodniki turystyczne.
Kad naujai kažkas
Cieszy ogromnie, że obecnie ktoś próbuje świeżym okiem spojrzeć na historię, że ktoś się tym interesuje. Dzięki temu dowiedzieliśmy się, co na temat Druskienik jest w archiwach Polski.
Druskieniki są nadal jednym z najbardziej znanych kurortów w regionie. Zwiedzających przyciągają pensjonaty i lecznice, słynące z zabiegów z wykorzystaniem lokalnej wody mineralnej i borowiny. Atrakcją jest również unikatowa architektura drewniana i malownicza przyroda nadniemeńska.